Opowiem ci historię. Prawdziwą, taką, która wydarzyła się naprawdę, bo czasem to, co najbardziej niewiarygodne, zdarzyło się tuż obok.
Po zakończeniu drugiej wojny światowej legenda cichociemnych spadochroniarzy Armii Krajowej stała się jednym z najważniejszych symboli polskiego oporu. Byli to żołnierze, którzy w latach dziewiętnaście czterdzieści jeden do dziewiętnaście czterdzieści cztery zostali zrzuceni na spadochronach do okupowanej Polski, aby prowadzić działania sabotażowe, wywiadowcze i organizacyjne. Ich szkolenie odbywało się w Wielkiej Brytanii i Szkocji, w specjalnych ośrodkach S O E. Kandydaci przechodzili mordercze kursy spadochronowe, minerskie, radiowe, wywiadowcze, sztabowe. Spośród ponad dwa tysiące trzystu ochotników tylko trzysta szesnaście zostało zrzuconych do kraju. Ich misje obejmowały między innymi akcję Most Trzeci, która umożliwiła aliantom zdobycie fragmentów rakiety V dwa, operację Ostra Brama w Wilnie czy udział w Powstaniu Warszawskim. Cichociemni byli elitą nie tylko wojskową, ale też moralną. Ich dewiza brzmiała: wywalcz Polsce wolność albo zgiń. Po wojnie wielu z nich padło ofiarą represji komunistycznych władz, część musiała emigrować, inni zostali zamordowani w więzieniach. Jednak pamięć o nich przetrwała. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku powołano jednostkę wojskową GROM, jej twórcy z generał Sławomirem Petelickim na czele świadomie nawiązali do tradycji cichociemnych. Polska, świeżo po upadku komunizmu, potrzebowała elitarnej formacji zdolnej do działań specjalnych na najwyższym światowym poziomie. GROM miał być odpowiedzią na zagrożenia związane z terroryzmem, ochroną polskich interesów za granicą i udziałem w międzynarodowych misjach. Od początku szkolono żołnierzy Gromu według standardów amerykańskich i izraelskich sił specjalnych. Kandydaci przechodzili selekcję fizyczną i psychologiczną, kursy medyczne, językowe, strzeleckie, taktyczne. Uczyli się działań w każdych warunkach lądowych, morskich, miejskich. Podobnie jak cichociemni, byli przygotowani do walki w cieniu, w małych grupach, w sytuacjach wymagających odwagi i dyscypliny. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku GROM oficjalnie otrzymał imię Cichociemnych Spadochroniarzy Armii Krajowej. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, w obecności żyjących cichociemnych, jednostka otrzymała sztandar z rąk prezydenta R P. Rodzicami chrzestnymi byli cichociemny Bronisław Czepczak-Górecki oraz Agnieszka Petelicka. Od tego momentu GROM nie tylko kontynuuje tradycję, ale też ją pielęgnuje. W sali tradycji jednostki znajdują się zdjęcia wszystkich trzystu szesnastu cichociemnych, a ich etos jest przekazywany każdemu nowemu operatorowi. Symbolika jest niezwykle ważna. Żołnierze Gromu noszą szare berety, takie same jak cichociemni i jeden samodzielna brygada spadochronowa generał Sosabowskiego. Na sztandarze widnieje motto – siła i honor. W ceremoniach jednostki często przywołuje się pamięć o tych, którzy skakali do okupowanej Polski, wiedząc, że mogą nie wrócić. GROM brał udział w wielu misjach międzynarodowych. W latach dziewięćdziesiątych uczestniczył w operacjach na Bałkanach, między innymi w Bośni i Kosowie. W dwa tysiące trzecim roku żołnierze Gromu byli jednymi z pierwszych, którzy wkroczyli do Iraku, zdobywając port U M M Kasr.
W Afganistanie prowadzili działania bojowe i rozpoznawcze, współpracując z amerykańskimi Navy SEALs i Delta Force. Ich profesjonalizm był wielokrotnie chwalony przez sojuszników. Podobnie jak Cichociemni, GROM działa często w cieniu. O wielu operacjach nie mówi się publicznie. Wiadomo jednak, że jednostka zajmuje się między innymi zwalczaniem terroryzmu, ochroną polskich dyplomatów i obywateli za granicą, ratowaniem zakładników, neutralizacją zagrożeń chemicznych i biologicznych. Etos Cichociemnych jest obecny w codziennym życiu jednostki. Każdy żołnierz Gromu zna historię swoich poprzedników. W sali tradycji znajdują się pamiątki, zdjęcia, dokumenty. Podczas uroczystości rocznicowych wspomina się nazwiska poległych. To nie jest tylko symbol, to realne dziedzictwo, które kształtuje mentalność i morale jednostki. GROM jest dziś jedną z najbardziej rozpoznawalnych polskich formacji wojskowych na świecie. Jego żołnierze uchodzą za jednych z najlepiej wyszkolonych operatorów sił specjalnych. Jednak fundamentem ich tożsamości nie jest tylko nowoczesne uzbrojenie czy szkolenie, lecz właśnie tradycja Cichociemnych. Historia Gromu to opowieść o ciągłości od spadochroniarzy A K, którzy skakali do okupowanej Polski, po współczesnych operatorów, którzy działają w Iraku, Afganistanie czy Afryce. To dowód, że pamięć o bohaterach drugiej wojny światowej może być żywa i inspirująca, a ich etos wywalcz Polsce wolność albo zgiń wciąż aktualny.
Jeśli ta historia Cię poruszyła, zostaw subskrypcję, bo przed nami jeszcze wiele prawdziwych opowieści. A każda z nich może coś w Tobie zmienić.